Wcisnę słodycze pod gips i nikt nie zauważy. Oj, ktoś tu idzie. No proszę, co my tu mamy? Masz jakieś cukierki? Wcale nie. A może tutaj są? Aha, wiedziałam. Całe mnóstwo cukierków. Nie widziałaś znaku? Żadnych słodyczy w szpitalu. Będę musiała ci je zabrać. Wszystkie! Oddaj to! I nigdy więcej nie chcę tego widzieć. Jak ja przeżyję bez cukierków? Chwileczkę. Schowałam tu jedną paczuszkę. Ekstra! Mmm, jakie pyszne! Jeszcze! O nie, skończyły się! Mam pomysł. Napiszę do znajomych. Pomogą mi. O, wiadomość! To od Candy, co? Skończyły jej się cukierki, trzeba jej pomóc. Wezmę plecak i te wszyściutkie słodycze. Nie mogę jej tak zostawić. No to w drogę.
Let's go!
A oto i szpital. Zatrzymaj się. Nie, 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 nie wolno wnosić słodyczy do szpitala. Tu jest znak. O rany, w porządku. Mam ich już dosyć. O, pacjentka, dzień dobry. Jak tam dziecko? Proszę wejść. Mmm, to świetny pomysł. Zacznę od zmiany wyglądu. Pasuje mi różowy? A teraz włożę wszystkie słodycze do plecaka. Właśnie tak. I umieszczę je pod bluzą. Wkrótce będę mamą. Dzień dobry. Czy mogę wejść? O, spodziewasz się dziecka. No oczywiście, wejdź. I jestem w środku.
What?
O, jakaś dziwna dziewczyna. A, Suzy, to ty! Nie poznałam cię. Cześć, co z twoim brzuchem? Czy to plecak? Co w nim jest? Słodycze? Ekstra, jesteś najlepsza. Chcę M and M's. Uwielbiam je. Witam.
No.
Żadnego jedzenia, daj mi to. Tak lepiej. Teraz możesz przejść. Następny. Co się stało? Tracimy ją. Musimy ją natychmiast zabrać na salę operacyjną. Biedna dziewczyna, nie jest z nią dobrze. Ruszcie się, co tak stoicie, szybko. A co z tobą? O nie, Suzy, co się stało? Ojej, czy ty czymś zarażasz? Spokojnie, nic mi nie jest. Cześć. To przebranie dla cukierków. Widzieliście, ile ich tu mam? Częstujcie się. Żelkowe misie są takie dobre.
Żadnych smakołyków. Co zrobić z tymi chipsami? Mam pomysł. Czas na przebranie. Fartuch lekarski. Rękawy. Kołnierzyk. I oczywiście plakietka. Jestem gotowa. Dzień dobry, koleżanko. Przyszłam cię zmienić. No nareszcie, to ja lecę. Tak, tak, do widzenia. Na razie. No w końcu. Ej, nie widzisz znaku? Żadnych słodyczy. Dawaj to tutaj. To mi się jeszcze przyda. Dostawa. Oj, pielęgniarka. To ja, nie poznałaś mnie? Suzy, cześć przyjaciółko, co tam masz? Ale dużo słodyczy. Świetnie, uwielbiam Twixa. Chodź tutaj. Mmm, to jest takie pyszne. Zawsze do usług. Ojej. O co chodzi? Ups. Zaraz dam ci popalić. E, proszę, e, ja muszę lecieć. Dokąd idziesz? I tak cię dorwę. Chyba jej zwiałam. On nie zbliża się. Zatrzymaj się. Ale mnie boli głowa. Masz tam może coś na ból głowy? E, e, tak, coś tu jest. Muszę natychmiast coś wymyślić. Wiem, myślę, że ten cukierek wystarczy. Mm, proszę bardzo, to najnowsze lekarstwo. Mam nadzieję, że się nie zorientuję. Hmm, no całkiem dobre. Pigułki nie powinny takie być. To cukierek! Nie jesteś lekarką. Lepiej już pójdę. Wciąż mnie boli głowa. Uda nam się. Chwila! Stójcie! Dokąd ją zabierasz? Nie widzisz? Ona nie może chodzić. Ojej, tak mi przykro. Oczywiście możecie przejść, biedna dziewczyna. Chwileczkę, co to jest? To cukierki! Stójcie! Wiedziałam. Wynoście się stąd! Nie zapomnij o swojej koleżance. No co za tupet! Dzień dobry, panienko. Co masz za plecami? Jaki piękny kwiat! Jest twój. Mogę pocałować cię w dłoń? Jesteś taka piękna. Nie mogę oderwać od ciebie wzroku. Ojej, bo się zarumienię. Stać mnie na więcej, zwłaszcza przed taką oszałamiającą pięknością. O, zemdlała. Muszę lecieć. Dzień dobry, drogie panie. To ja, niesamowita Suzy. Zobacz, co przyniosłam. Cały kapelusz słodyczy. Super. Uwielbiam żelki. Nie mogę się doczekać, żeby je zjeść.
Mmm, są takie pyszne. Suzy, jesteś po prostu geniuszem. Wezmę cukierki i rękę manekina. Wsypię je do środka. Świetnie. Teraz temblak na złamanie. Schowam w nim rękę i wstawię sztuczną. Doskonały plan. Właśnie tak. Dobra, no to idę. Dzień dobry. Mam złamaną rękę. Ojej, to straszne. Chociaż, czy to na pewno złamanie? Oj, przepraszam, nie chciałam. Oczywiście, wejdź, widzę, że bardzo cię boli. Suzy, złamałaś rękę? Biedactwo. Wcale nie, spójrz. Dlaczego oderwałaś sobie dłoń? Co? Nie jest prawdziwa? To cukierki? Super! Co za odlot! Aj, mam na sobie ludzką rękę! Chyba ją przestraszyłyśmy. Nieważne. Ciekawe, co tym razem musimy zrobić? Na razie niczego nie rozumiem. Wow, te ciasteczka są takie słodkie, podoba mi się. Nie trzeba ich jeść, trzeba z nich wyciąć odpowiedni kształt. A czas ucieka. Nawet nie próbujcie mnie pokonać. Nie zamierzam się tak po prostu poddać. Jestem pewna, że dam radę. Przy okazji mam pomysł. Kurczę, jakoś słabo się czuję. Straciłam równowagę. Przepraszam. O nie, moje ciastko się złamało. Mamy pierwszego kandydata do odpadnięcia. Proszę, dajcie mi jeszcze jedną szansę. To niemożliwe, takie są zasady. Pożegnaj się. I po wszystkim twoja gra skończona. Nie trzeba było mi grozić. Zostało już niewiele czasu, trzeba się pospieszyć. Prawie mi się udało. Mam zamiar wypróbować metodę Barbie. O nie, to był zły pomysł. Może nikt nie zauważy, że mój herbatnik się złamał. Wydaje mi się, że mamy drugiego przegranego. Przestań się ukrywać, to oczywiste, że nie dam się nabrać. Pokaż swoje ciastko. E, ciastko? E, jeszcze nie wykonałam zadania, pokażę później. Już przegrałaś, ciastko jest połamane. Nie ma sensu kontynuować. Nie, no pozwól mi iść dalej. To był mały wypadek. To jest takie straszne, wszyscy wisimy na włosku. Już prawie mam, nie mogę się zatrzymać. Zrobiłam to! Super! Zobacz, już wykonałyśmy zadanie. Ja też to zrobię. Nie zostało mi wiele. Zostało kilka sekund. Trzeba się pospieszyć. No dalej, dalej. Prawie wycięłam trójkąt.
Trzy, dwa, jeden, stop! Zrobiłam to! Idę dalej! Spójrz się na ten idealny kształt. No gratulacje, świetnie sobie poradziłaś. Aż strach sobie wyobrazić, co będzie dalej. Wow, jak dużo hot dogów, podoba mi się. Sprawdźmy, czy potraficie zjeść swoje porcje w trzy minuty. Poddajcie się od razu, i tak będę pierwsza. Mam doskonały apetyt. Nie wyciągaj pochopnych wniosków. Mamy dla ciebie jedną małą niespodziankę. Zobaczymy, jak bardzo lubisz ostre. Nalej jej więcej, Barbie. Na pewno nie może zjeść tych hot dogów. Zostało mi już tylko troszkę. To jeszcze nic nie znaczy. Dlaczego tu się zrobiło tak gorąco? Ja płonę, pomocy! Wow, co za płomienie! Z łatwością można by na nich podpiec nasze jedzenie. Nie poszło to zgodnie z planem. Chciałam ciepłe hot dogi, a dostałam węgielki. Jak ja mam to teraz jeść? Pomocy, dajcie mi trochę wody szybko! Mam tu przecież butelkę. O mój Boże, co za ulga. Od razu czuję się o wiele lepiej. Suzy, wyglądasz teraz jak nadęty balon. Wielkie mi rzeczy, ale doskonale się bawię. Nie szturchaj mnie! Co ty zrobiłaś? Cała woda wypłynie z powrotem. Ej, nie we mnie! Będę cała mokra. Przepraszam, ale to twoja wina. Jak tu zimno, muszę się natychmiast wysuszyć. Jaki silny strumień powietrza. Prawie mnie stąd wywiało. Dobra, dość tych głupot. Zjadaj swoje węgielki. Dlaczego mi o tym przypomniałaś? No nie chcę. Dobra, wezmę się w garść i to zrobię. Fu, obrzydza mnie nawet patrzenie na to. Na pewno jest to bardzo niesmaczne. O, jedzenie hot dogów jest o wiele przyjemniejsze. Czas przerwać tę sielankę. Wyrzucę jednego hot doga, żeby Polly nie mogła go zobaczyć. O, Barbie zjadła wszystkie węgielki. Kurczę, ona też przejdzie do następnej rundy. Czas minął. Trzeba sprawdzić wasze wyniki. Widzę, że nie ma nic na stole. Myślę, że trzeba sprawdzić też podłogę. No to niezły pomysł. Co ja widzę? Hot dog, który należy do Polly. Ale to nie było na moim talerzu, przysięgam. Zjadłam wszystko do ostatniego okruszka. To już nie ma znaczenia. Ważne, że przegrałaś. Ale to niesprawiedliwe. Nadchodzi chwila prawdy.
Spójrz, to chyba konsola do gier. Tak jest! Trzeba będzie ją narysować. To super, poradzę sobie. Rysujesz jak kura pazurem. Moja praca będzie zdecydowanie lepsza. Jest już szkic, niewiele zostało. Kurczę, nie doceniłam Barbie. Świetnie jej wychodzi. Muszę natychmiast coś wymyślić. Wiem, mam kolejny chytry plan. No uważaj, Barbie, niedługo nie będziesz miała czym malować. Zobaczymy, jak sobie poradzisz bez pędzla. Voila! Nie ma. Dobra robota. Z czego się tak śmiejesz, Suzy? O nie, zepsułaś mój pędzelek! Tak jest. Możesz więc już teraz przyznać się do porażki. Nie ma mowy, nie zamierzam się poddawać. Na pewno jest na to sposób. Spróbuję malować drugą stroną pędzla. To działa! I wygląda całkiem nieźle. No nie wierzę, znowu jej się udało. Oddaj mi to. Zniszczę twój pędzelek. Teraz na pewno nie da się go naprawić. To nie fair! Nie grasz według zasad. No to ja też to zrobię. Obleję twój rysunek czarną farbą. Nie rób tego, zepsujesz go. To prawda, dokładnie tego chcę. Wasz czas się kończy, zatrzymujemy się. E, oto moja praca, czyż nie jest piękna? A ja nie mam się czym chwalić. Barbie zniszczyła mój rysunek. Jednoznaczna porażka, no przepraszam. Jak mogłaś, Barbie? Myślałam, że jesteś moją koleżanką. Ale sama się o to prosiłaś. Hurra, zwycięstwo jest moje, udało mi się. Ta konsola do gier wędruje do ciebie. Ekstra! Nie na darmo tak się starałam w tym challenge'u. Gra była tego warta. Jestem taka szczęśliwa. No dalej, dalej! Już niedużo zostało do wygranej. Jesteś całkiem niezły, brawo! Ty też grasz świetnie. Przybij piątkę, kolego!